Sopot miasto, które od lat kojarzy się z elegancją, nocnym życiem i wakacyjną beztroską. Bulwary pełne spacerowiczów, kluby pulsujące muzyką, turyści z całej Polski i z zagranicy. Wizerunek kurortu wydawał się idealny. Ale w lipcu roku 2010, kiedy zaginęła Iwona Wieczorek, ten obraz zaczął się kruszyć. Od pierwszych dni śledztwo budziło pytania. Dlaczego działania policji były chaotyczne? Czemu niektóre tropy zniknęły, a inne wydawały się ignorowane? Dlaczego monitoring, świadkowie i logowania telefonów nie były od razu gruntownie przeanalizowane? Na te pytania nie ma jednoznacznych odpowiedzi, ale istnieje hipoteza, która rzuca nowe światło na całą sprawę. Według niej w Sopocie mogła funkcjonować nieformalna zmowa milczenia. Funkcjonariusze i lokalne władze mieli interes w tym, by nie nagłaśniać zdarzeń, które mogłyby zepsuć reputację miasta. Turystyka była źródłem ogromnych zysków, a każde doniesienie o przestępstwach, narkotykach czy zaginięciach mogło odstraszyć przyjezdnych. Czy więc sprawa Iwony Wieczorek została od początku potraktowana w sposób, który bardziej chronił wizerunek Sopotu niż dawał szansę na poznanie prawdy? Sopot na początku drugiej dekady 2000 lat uchodził za perłę polskiego wybrzeża. Było to miasto, które żyło z turystów, a sezon letni decydował o kondycji finansowej wielu mieszkańców i przedsiębiorców. Od czerwca do września ulice wypełniały się przyjezdnymi, którzy zostawiali w Sopocie miliony złotych. Lokalne hotele, apartamenty, restauracje, a przede wszystkim kluby nocne przeżywały wtedy swoje największe oblężenie. Miasto inwestowało ogromne środki w to, by zbudować wizerunek polskiej Riviery. Promowano je jako miejsce bezpieczne, eleganckie, przyciągające młodych i zamożnych ludzi. Najbardziej charakterystyczna ulica bohaterów Monte Cassino, zwana popularnie Monciakiem, stała się wizytówką Sopotu. To właśnie tam, wieczorami i nocą, tętniło życie. Turystyka była nie tylko kwestią dochodów mieszkańców. To był także kluczowy element wizerunku całego Trójmiasta. Sopot nie miał przemysłu ani dużych zakładów produkcyjnych. Jego siłą były usługi, kultura, rozrywka i imprezy. Im więcej turystów przyjeżdżało, tym większe były wpływy do miejskiej kasy. Władze doskonale zdawały sobie z tego sprawę. Każda decyzja, każdy komunikat prasowy i każda inwestycja były podporządkowane temu, aby utrzymać atrakcyjny wizerunek miasta. Ale rozrywka i turystyka zawsze niosą ze sobą także drugą stronę medalu. Tam, gdzie pojawiają się tłumy ludzi, pojawiają się też problemy. Alkohol, narkotyki, bójki, przemoc to były realia, które towarzyszyły każdemu weekendowi na Monciaku.
Mieszkańcy wiedzieli, że nocą w centrum miasta nie jest bezpiecznie. Jednak oficjalny przekaz wyglądał inaczej. Broszury reklamowe i relacje medialne skupiały się na koncertach, wystawach, festiwalach filmowych. Rzeczywistość była wybielana. Dlaczego? Bo na szali były ogromne pieniądze. Jeden zły sezon mógł oznaczać katastrofę dla wielu biznesów. Gdyby media zaczęły regularnie donosić o brutalnych pobiciach, o narkotykach sprzedawanych w klubach, o dziewczynach, które znikały po nocnych imprezach, turyści mogliby wybrać inne miejsce na wakacje. A wtedy Sopot straciłby najważniejsze źródło dochodu. I tu właśnie pojawia się klucz do zrozumienia hipotezy. Według niej w Sopocie istniała nieformalna zasada nie nagłaśniać spraw, które mogą zaszkodzić reputacji miasta. Problemy kryminalne były rozwiązywane po cichu, często na poziomie lokalnym, bez wchodzenia do mediów ogólnopolskich. Policja miała swoje procedury, ale w praktyce niektóre sprawy kończyły się szybciej niż powinny, a inne nigdy nie były dokumentowane w pełni. W tym kontekście zaginięcie Iwony Wieczorek mogło być traktowane jako wydarzenie szczególnie groźne dla wizerunku Sopotu. Młoda dziewczyna zniknęła w samym środku sezonu letniego, wracając nocą z klubu. Historia, która z punktu widzenia opinii publicznej mogła odstraszyć tysiące turystów, a dla miasta zależnego od turystyki oznaczało to potencjalne straty finansowe trudne do oszacowania. Czy właśnie dlatego pierwsze dni po zaginięciu wyglądały tak, jak wyglądały? Dlaczego nie ogłoszono od razu szerokiej akcji poszukiwawczej? Dlaczego monitoring analizowano dopiero po czasie? Dlaczego świadkowie nie byli od razu przesłuchiwani? To pytania, które można stawiać właśnie w kontekście ekonomii miasta. Segment pierwszy pokazuje fundament. Sopot był miastem, które miało jeden nadrzędny cel – przyciągać turystów. Wszystko inne schodziło na dalszy plan, a tam, gdzie w grę wchodzą duże pieniądze, łatwo o decyzje, które bardziej służą wizerunkowi niż prawdzie. Aby zrozumieć, dlaczego sprawa Iwony Wieczorek od pierwszych dni budziła tyle kontrowersji, trzeba spojrzeć na działania policji w Sopocie w realiach sezonu letniego. W tym czasie funkcjonariusze mieli do czynienia z ogromną liczbą interwencji – bójki, kradzieże, przypadki narkotyków, czasem także poważniejsze przestępstwa. Każdej nocy podejmowali setki zgłoszeń, a priorytetem nie zawsze było skrupulatne dokumentowanie każdego z nich. Liczyło się przede wszystkim to, aby utrzymać obraz porządku i bezpieczeństwa w mieście, które żyło z turystyki. Sopot miał opinię kurortu, a jego gospodarka zależała od dobrego wizerunku. Dlatego wiele osób wskazuje, że władze lokalne i policja mogły działać według nieformalnej zasady. Problemów nie nagłaśniać.
Statystyki utrzymywać na jak najniższym poziomie, a sprawy zamykać szybko i bez rozgłosu. Takie mechanizmy nie musiały oznaczać otwartego spisku. Mogły być elementem codziennej praktyki. Jeśli doszło do bójki, wystarczyło zakończyć sprawę pouczeniem. Jeśli znaleziono narkotyki, konfiskowano je i na tym kończono interwencję. Jeśli turysta zgłaszał napad, starano się nie doprowadzić do szerokiego nagłośnienia. Chodziło o to, by raporty były korzystne, a media nie pisały o mieście jako o miejscu niebezpiecznym. W efekcie rzeczywista skala problemów pozostawała ukryta. Właśnie w takim klimacie doszło do zaginięcia Iwony Wieczorek. Z punktu widzenia procedur kluczowe są pierwsze godziny i dni. To wtedy powinno się natychmiast ogłosić alarm, zabezpieczyć wszystkie nagrania z kamer, przesłuchać świadków i przeprowadzić szeroko zakrojoną akcję poszukiwawczą. Tymczasem w przypadku Iwony działania wyglądały inaczej. Nagrania analizowano dopiero po czasie, część zapisów w ogóle nie została zabezpieczona, a świadków przesłuchiwano z opóźnieniem. To sprawiło, że wiele śladów przepadło. Z perspektywy lat widać, że były to błędy, które znacznie zmniejszyły szanse na odnalezienie dziewczyny. Ale jeśli spojrzeć na nie przez pryzmat hipotezy o mechanizmach tuszowania, można zauważyć inną logikę – ograniczenie rozgłosu i kontrola informacji. Wielu obserwatorów zwraca uwagę, że niektóre tropy były odrzucane, zanim zdążono je sprawdzić. Wątki związane z narkotykami, ze środowiskiem towarzyskim, z klubami i półświatkiem nie były rozwijane w pełni. Zamiast tego koncentrowano się na najbardziej oczywistych scenariuszach, które nie otwierały nowych pól ryzyka dla wizerunku miasta. Można to tłumaczyć nieudolnością, ale można też przyjąć, że taka była celowa praktyka. Im mniej komplikacji i im mniej medialnych treści, tym lepiej. Sopot żył z turystów, a policja i władze miały interes w tym, by statystyki pokazywały spokojne miasto. W tej logice zaginięcie młodej dziewczyny stawało się nie tylko dramatem jednostki, ale także kryzysem wizerunkowym. Jeśli media zaczęłyby pisać o Sopocie jako o miejscu, gdzie ludzie znikają w drodze z klubu, mogłoby to odstraszyć tysiące turystów. Dlatego kontrola narracji mogła być priorytetem. Nie oznacza to, że ktoś świadomie chciał utrudniać odnalezienie Iwony. Hipoteza o mechanizmach tuszowania mówi raczej o tym, że celem było niedopuszczenie do paniki i ograniczenie rozgłosu. W rezultacie działania śledcze były prowadzone tak, aby nie eksponować potencjalnych powiązań z narkotykami, przestępczością czy lokalnymi układami. To mogło sprawić, że sprawa od początku wyglądała na prowadzoną w sposób chaotyczny i nieskuteczny.
Segment ten pokazuje, że nie trzeba zakładać teorii spiskowych, aby dostrzec realne problemy. Wystarczy spojrzeć na logikę systemu. Policja była rozliczana ze statystyk, władze miasta dbały o wizerunek, a turystyka była fundamentem gospodarki. W takim układzie każda głośna sprawa kryminalna była zagrożeniem. A to oznacza, że zaginięcie Iwony Wieczorek mogło być od samego początku traktowane przede wszystkim jako problem wizerunkowy, a nie kryminalny. Kiedy w lipcu roku 2010 Iwona Wieczorek zaginęła, Sopot znajdował się w samym środku sezonu turystycznego. Był to moment, w którym miasto żyło najintensywniej. Plaże były pełne turystów, Monciak tętnił życiem, a kluby nocne pracowały na najwyższych obrotach. W takich warunkach każde doniesienie o przestępstwie czy poważnym zagrożeniu mogło w jednej chwili zmienić atmosferę miasta. Zaginięcie młodej dziewczyny wracającej nad ranem z klubu było wydarzeniem, które w normalnych warunkach powinno wywołać ogromne poruszenie. Jednak w Sopocie reakcja wyglądała inaczej. Pierwsze dni po zaginięciu Iwony charakteryzowały się brakiem intensywnej akcji poszukiwawczej. Informacje pojawiały się w mediach stopniowo, a śledztwo wyglądało na chaotyczne. Z czasem stało się jasne, że wiele działań było spóźnionych. Monitoring analizowano późno, część nagrań zaginęła, świadkowie nie zostali od razu przesłuchani. Właśnie w tym okresie ujawnia się hipoteza, że interesy miasta mogły być ważniejsze niż natychmiastowe poszukiwania prawdy. Dla Sopotu sprawa zaginięcia Iwony była zagrożeniem nie tylko kryminalnym, ale przede wszystkim wizerunkowym. Informacja o tym, że młoda dziewczyna znika w drodze z klubu, mogła odstraszyć turystów. Rodziny zaczęłyby zastanawiać się, czy Sopot to rzeczywiście miejsce bezpieczne dla ich dzieci. Młodzi ludzie mogliby wybierać inne kurorty, a media ogólnopolskie pisałyby nie o koncertach i festiwalach, ale o kryminalnych zagadkach. W konsekwencji straty finansowe mogłyby być ogromne. Jeżeli przyjąć tę perspektywę, działania policji i władz stają się bardziej zrozumiałe. Zamiast ogłaszania alarmu starano się minimalizować przekaz. Zamiast natychmiastowej mobilizacji wszystkich dostępnych sił, śledztwo wyglądało tak, jakby było prowadzone powoli i ostrożnie. Być może celem nie było zaniedbanie, lecz kontrolowanie narracji. W takiej sytuacji każda decyzja mogła być podejmowana z myślą o tym, jak zostanie odebrana przez opinię publiczną. Hipoteza mówi wprost. Zaginięcie Iwony mogło być traktowane bardziej jako problem wizerunkowy niż kryminalny. Jeśli przyjąć, że mechanizm tuszowania działał wcześniej w odniesieniu do bójek, narkotyków czy rozbojów, to nic nie stało na przeszkodzie, by podobnie potraktować tę sprawę. Różnica polegała jedynie na skali. Tym razem chodziło o wydarzenie, które szybko zaczęło przyciągać uwagę mediów. Dlatego jeszcze ważniejsze stawało się to, by kontrolować przepływ informacji i nie dopuścić do paniki.
Warto zwrócić uwagę, że w tamtym czasie władze miasta i policja były w stałym kontakcie. Decyzje o nagłaśnianiu lub pomijaniu niektórych spraw mogły być podejmowane nieformalnie. Nie trzeba było spisku, aby działała prosta zasada – nie szkodzić reputacji Sopotu. W praktyce oznaczało to, że część zdarzeń nie była komunikowana w pełni, a inne szybko znikały z przestrzeni medialnej. W przypadku Iwony ten mechanizm mógł sprawić, że śledztwo od początku miało charakter wybiórczy. Skupiano się na tym, co można było przedstawić w sposób bezpieczny dla wizerunku miasta. Tropów, które prowadziły do środowiska narkotykowego czy klubowego półświatka, nie rozwijano z pełnym zaangażowaniem. Zamiast tego pojawiały się komunikaty o poszukiwaniu świadków, o analizie nagrań, o standardowych działaniach. Narracja miała być kontrolowana, a całość przedstawiana jako trudna, ale zwyczajna sprawa kryminalna. Interesy miasta były oczywiste. Wizerunek Sopotu jako kurortu miał ogromne znaczenie dla gospodarki regionu. Jeden sezon złych doniesień mógł kosztować miliony. Dlatego hipoteza o tym, że sprawa Iwony Wieczorek była traktowana przede wszystkim jako zagrożenie dla reputacji, ma swoje podstawy. Trudno uwierzyć, że wszystkie błędy były wyłącznie dziełem przypadku. Równie prawdopodobne jest to, że były wynikiem systemu, w którym priorytetem było zachowanie spokoju i utrzymanie dobrego obrazu miasta. Z perspektywy lat widać, że sprawa Iwony nie doczekała się szybkiego wyjaśnienia. Wiele tropów przepadło, a śledztwo wielokrotnie rozpoczynano na nowo. Tymczasem mechanizm, w którym wizerunek Sopotu był chroniony ponad wszystko, wciąż pozostaje realnym tłem całej historii. Jeśli przyjąć, że interesy miasta były nadrzędne, łatwiej zrozumieć, dlaczego sprawa wyglądała tak, jak wyglądała. Segment trzeci pokazuje, że zaginięcie Iwony Wieczorek nie może być analizowane wyłącznie w kategoriach indywidualnego przypadku. To także opowieść o mieście, które żyło z turystów i miało ogromny interes w tym, by nie dopuścić do kryzysu wizerunkowego. W takim kontekście każda decyzja, od analizy nagrań po sposób komunikowania sprawy w mediach, mogła być podporządkowana jednemu celowi – utrzymać spokój i chronić reputację Sopotu. Łącząc wszystkie elementy tej układanki, można dostrzec obraz, który dla wielu osób jest trudny do przyjęcia. Sopot był miastem żyjącym z turystyki i rozrywki. Policja funkcjonowała w warunkach, w których kluczowe znaczenie miały statystyki i wizerunek. Władze lokalne robiły wszystko, aby utrzymać reputację kurortu bezpiecznego i atrakcyjnego. W tym kontekście zaginięcie Iwony Wieczorek nie było jedynie dramatem rodziny, ale także potencjalnym kryzysem wizerunkowym, którego konsekwencje mogły uderzyć w całe miasto. Hipoteza o zmowie milczenia mówi, że od pierwszych dni po zaginięciu Iwony instytucje mogły działać nie tyle w interesie prawdy, ile w interesie Sopotu jako turystycznej wizytówki.
Nie musiało chodzić o świadomy spisek w sensie prawnym, ale o nieformalną, powszechnie rozumianą zasadę – nie szkodzić reputacji miasta. Taka postawa mogła przejawiać się w wielu drobnych decyzjach. Monitoring analizowano później niż należało. Tropów prowadzących do środowiska narkotykowego nie rozwijano. Świadków przesłuchiwano z opóźnieniem. Wszystko to mogło wynikać z przekonania, że im mniej sprawa urosła w mediach, tym mniejsze szkody wyrządzi wizerunkowi Sopotu. Warto pamiętać, że mechanizmy kontroli narracji w sprawach kryminalnych nie są czymś wyjątkowym. W wielu krajach zdarza się, że policja i władze starają się minimalizować skalę nagłośnienia pewnych zdarzeń, jeśli ich ujawnienie grozi konsekwencjami dla całych społeczności. W Sopocie czynnik ekonomiczny był szczególnie silny. Każde lato było próbą generalną, a wynik sezonu decydował o finansach wielu przedsiębiorców i o dochodach miasta. W takiej sytuacji trudno się dziwić, że utrzymanie dobrego obrazu było priorytetem. Pytanie brzmi, jaką cenę trzeba było za to zapłacić? Hipoteza o zmowie milczenia zakłada, że właśnie ceną mogła być prawda o losach Iwony Wieczorek. Jej sprawa mogła zostać potraktowana jako problem wizerunkowy i zarządzana w taki sposób, aby nie wywołała paniki. Jeśli tropy prowadziły w stronę środowiska klubowego, narkotykowego czy półświatka, ich rozwinięcie mogło okazać się zbyt ryzykowne. Gdyby opinia publiczna dowiedziała się, że w Sopocie działają grupy zajmujące się handlem narkotykami i że młodzi ludzie mogą padać ich ofiarami, wizerunek miasta ległby w gruzach. Dlatego lepiej było nie łączyć tych wątków wprost ze sprawą Iwony. Nie oznacza to, że ktokolwiek świadomie ukrywał ciało czy usuwał dowody. Hipoteza mówi raczej o systemowej praktyce, która w takich sprawach stawiała interes miasta ponad interes jednostki. Gdyby w Sopocie panowały inne priorytety, być może działania byłyby szybsze, dokładniejsze i bardziej konsekwentne. Być może wiele śladów nie zostałoby utraconych, ale w rzeczywistości liczył się przede wszystkim spokój społeczny i zachowanie obrazu Sopotu jako miejsca bezpiecznego. Niektórzy mówią wprost, że w tamtym czasie mogło istnieć coś w rodzaju cichej umowy. Władze dbały o to, by statystyki wyglądały dobrze, a policja realizowała te oczekiwania, skupiając się na wynikach, które można było zaprezentować jako sukces. Taka współzależność nie musiała być nigdy spisana ani oficjalnie ogłoszona. Wystarczyło wspólne rozumienie interesów. Jeśli pojawiało się zdarzenie, które mogło zaszkodzić wizerunkowi, należało działać tak, aby jego skutki medialne były jak najmniejsze.
W przypadku Iwony Wieczorek skutkiem takiej postawy mogło być śledztwo prowadzone od początku w sposób wybiórczy. Sprawdzano to, co nie zagrażało reputacji miasta, a omijano to, co mogło ujawnić niewygodne powiązania. To wyjaśniałoby, dlaczego przez lata nie udało się ustalić jednoznacznych faktów i dlaczego wiele tropów przepadło. Segment czwarty ukazuje więc hipotezę o zmowie milczenia jako logiczne następstwo wcześniejszych mechanizmów. Sopot żył z turystów, a każdy kryzys wizerunkowy był zagrożeniem dla gospodarki miasta. Policja i władze miały wspólny interes w tym, aby minimalizować skalę nagłaśniania problemów. W takim kontekście sprawa Iwony Wieczorek mogła od początku być traktowana nie jako priorytetowe śledztwo, lecz jako sytuacja, którą trzeba przede wszystkim kontrolować pod względem medialnym. Nie oznacza to oczywiście, że ta hipoteza jest jedynym wyjaśnieniem, ale daje odpowiedzi na wiele pytań, które od lat nurtują opinię publiczną. Dlaczego monitoring nie został od razu zabezpieczony? Dlaczego świadków przesłuchiwano z opóźnieniem? Dlaczego tropy prowadzące do świata klubów i narkotyków były marginalizowane? Jeśli przyjąć, że celem było przede wszystkim chronienie wizerunku Sopotu, wszystkie te elementy układają się w spójną całość. Sprawa Iwony Wieczorek od 15 lat budzi emocje i wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Analiza pierwszych dni po jej zaginięciu, sposobu działania policji i klimatu panującego w Sopocie w tamtym czasie prowadzi do pytań, które nie dają spokoju. Czy śledztwo rzeczywiście było tylko pasmem błędów i zaniedbań, czy też od początku miało charakter wybiórczy podporządkowany jednemu celowi – ochronie wizerunku miasta? Czy istniała nieformalna zasada, by nie nagłaśniać problemów, które mogły zaszkodzić turystyce, a zaginięcie Iwony wpisano w logikę tej zasady? Hipoteza o zmowie milczenia nie daje jednoznacznych odpowiedzi, ale ukazuje mechanizm, który mógł działać w tle. Sopot żył z turystów. Policja i władze miały wspólny interes w utrzymaniu dobrego obrazu, a każda głośna sprawa kryminalna mogła ten obraz zburzyć. W takim systemie los jednostki mógł zejść na dalszy plan wobec interesów zbiorowych. Dziś, patrząc z perspektywy czasu, możemy jedynie zadawać pytania. Czy gdyby śledztwo od początku było prowadzone inaczej, sprawa Iwony wyglądałaby inaczej? Czy gdyby wszystkie tropy zostały sprawdzone bez względu na konsekwencje dla wizerunku miasta, prawda byłaby bliżej? A może właśnie to, że od lat tej prawdy nie znamy, jest skutkiem mechanizmu, który miał chronić coś większego niż jeden ludzki los? To są pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi. Ale jedno jest pewne. Bez ich stawiania nigdy nie dowiemy się, jak naprawdę wyglądała ta historia.
A teraz pytanie do Was, co sądzicie o tej hipotezie? Czy rzeczywiście w Sopocie mogła istnieć zmowa milczenia, a los Iwony Wieczorek został podporządkowany interesom miasta? Dajcie znać w komentarzach, bo wasze zdanie w tej sprawie jest niezwykle ważne. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Nieznane Akta i kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Już wkrótce wrócimy z nowymi materiałami, w których przeanalizujemy inne zagadki, niewyjaśnione sprawy i hipotezy, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzymy na znane historie.